Witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj znowu w jego małych dłoniach Parkside.
Zestaw narzędzi do mechaniki precyzyjnej.
Zapraszamy.
Zapraszamy. Takie małe pudełko, bez rewelacji tak naprawdę, bo to jakiś tam kolejny zestaw, ale jest zupełnie inny od wszystkich tych, które mamy, a mało ich nie mamy.
No, przyznaj się, że mała, a cieszy cię.
Tak, bardzo fajne. Małe rzeczy cieszy. To ja mnie takie nie małe rzeczy cieszą. Nie mam z tym żadnego kompleksu, więc żeby to powiedzieć, w przeciwieństwie do niektórych, więc spoko. Trzy lata gwarancji, moi drodzy. Tu gdzieś było napisane tak. Walter Werkzeuge Salzburg G M B H. Małe płaskie pudełko, bardzo podobne i podobny zestaw, który widzieliście wcześniej. Penset był tym razem też dostępny. Zastanawiałem się wziąć, nie wziąć, nie wziąłem, żałuję. Powiem szczerze, bo byłby dostępny. Takie tam zabezpieczenie tworzywowe. Nie to jest klucz. Dlaczego chcieliśmy to wam w ogóle pokazać? Większość bitów do mechaniki precyzyjnej jest jednak krótka. A tutaj yy, wygląda to zupełnie inaczej. Mamy osiemnastoelementowy zestaw. osiemnastoelementowy zestaw wyposażony yy, w, moi drodzy,
W dwustronne bity.
w sześć dwustronnych bitów, dość długich. One się... <clears throat> Ma, jest do nich oczywiście uchwyt, uchwyt z zabezpieczeniem, natomiast tak, my już się tym chwilę pobawiliśmy. To zabezpieczenie musicie kilka razy ruszyć, żeby ono zaczęło w ogóle trybić, że tak to brzydko nazwę. Jeżeli chodzi o te przedłużane bity, to one niby zaskakują, ale tak naprawdę no nie do końca trzymają, nie? Trochę to słabe, z drugiej strony no nikt tym nie będzie kręcił na stałe, a w głębokich otworach to naprawdę uratuje wam cztery litery, ponieważ długość takiego bitu i choćby ze względu na to, żeby z tego skorzystać po prostu raz na jakiś czas, warto o tym pomyśleć, to jest siedem i pół centymetra. Więc to już do wielu rzeczy się gdzieś tam wam fajnie sprawdzi. Tych bitów jest, tak jak mówiłem, kilka. Mamy T dziewięć, T dziesięć, T pięć, T sześć, T siedem, T osiem, czyli, czyli torksy, tak jest.
Jeśli chodzi o torksy.
Jeżeli chodzi o płaskie, to to jest w ogóle śmieszna historia, bo mamy tak zero sześć na trzy zero i zero sześć na cztery zero, ten jeden. I tu mamy jeszcze zero cztery na dwa zero, <laughs> ale z drugiej strony mamy już krzyżaczka, czyli P H jeden.
P H zero zero i P H zero. Fajny zestaw. Szkoda, yy, i to jest moim zdaniem minus, że to się nie zatrzaskuje. Fajnie by było, gdyby się...
Ale nie, nie ukrywajmy, nie po to to wziąłeś, bo to wziąłeś do drukarki trzy D.
Tak, yy, bo jest wiele takich miejsc, gdzie po prostu można sporo zrobić, mając tak długi, cienki, yy, wymienny bit.
Ale nie to cię interesowało w tym.
A to jest jeszcze jedna rzecz, a poza tym to, to jest na tyle płaskie, że warto to mieć po prostu w ramach zapasu, jak jesteście w terenie, bo nie ukrywajmy, nie jest to narzędzie, do którego będziecie mega często zaglądać. Oprócz tego mamy w zestawie pilniczki. I to też jest fajne do wydruków trzy D i nie tylko. <clears throat> Tu już mamy przewężenie w bicie. Odciągamy, wkładamy i zobaczcie, co się dzieje. I to tego już nie wyciągniesz.
Tego już nie wyciągniesz.
I to rzeczywiście robi robotę. Szkoda, że takiego przewężenia zabrakło w tych bitach, bo w tym wypadku ja byłbym w stu procentach na tak, nie? I mamy tutaj tych iglaczków kilka. Jest okrągły, jest trójkątny, jest jeszcze jeden okrągły, ale nieco większej średnicy niż poprzednik. Mamy płaski. Mamy jeszcze jeden płaski, troszkę szerszy. To wszystko umazane jest strasznie olejem. I płaski z zakończeniem płaskim, tak jak widzicie. I to też jest fajna sprawa. Oprócz tego mamy
Haki na was.
tak. Ja mam na was wszystkich haki teraz. Jak taki <clears throat> prezes partii. Każdej zresztą. To nie można tylko przypisać jednej, nie wierzę, że to tylko tak jest i tak działa. Trochę się czuję jak dentysta sadysta, ale rzeczywiście te haki wam się gdzieś tam fajnie sprawdzą. Fajnie, że są wymienne. Osoby bawiące się elektroniką wiedzą, jak ciężko jest czasami bez takiego narzędzia odpiąć tasiemki, zwłaszcza te cieniutkie, malutkie.
Nawet o-ringi wymień.
E, dokładnie, wymienić o-ringi, no masa różnych zastosowań, cztery sztuki, jak widzicie w komplecie, naprawdę spoko sprawa. I ostatni temat to jest uchwyt magnetyczny. Nie za długi, jak widzicie, nie są to metry, raczej centymetry, ale również z przewężeniem. No tu już jest, z tym uchwytem właśnie zauważyłem już wcześniej, że tu jest słabo, jeżeli chodzi o otrzymanie, bo on ma to przewężenie, mam nadzieję, że będziecie widzieć, bardzo cieniutkie, w przeciwieństwie do reszty, gdzie ono jest normalne. Więc to też
No,
skopali.
delikatna niedoróbka Kompernasa.
Tak, natomiast wszystkie pozostałe, zobaczcie. To normalnie idzie. Jeżeli chodzi o długość naszego magnesu, To jest to pięćdziesiąt centymetrów powiedzmy w całości od końca do końca, tak? Czyli tam użytkowym mamy mniej więcej czterdzieści osiem, ale on robi robotę. Zobaczcie.
No zestaw do prac precyzyjnych. Nie no, trzy to już przesada. No dobra.
I mówimy o magnesiku o kilku milimetrach średnicy. Więc spoko, szkoda, że tu jest niedorobiony. Tak naprawdę opisowo, jeżeli chodzi o ten zestaw, no to będzie tyle. Chyba trzeba to pociumować.
Kazanie trzeba zacząć, czyli znowu sprzedawczyki Parkside'a.
Inaczej wam powiem. Miałem dużo większe nadzieje w stosunku do tego zestawu.
Żeby było bardziej dorobione te chwyty, to byłoby jeszcze ok.
Tak, znaczy inaczej. Jeśli chodzi o iglaki, spoko, bo się trzymają. Jeżeli chodzi o haczyki, spoko, bo się trzymają, sprawdziliśmy wszystkie. Jeżeli chodzi o bity, zabrakło tego przywężenia w ogóle.
No. Ale większość producentów, jak ma podwójne bity, nie robi właśnie haczyków. Zauważyłem to.
A szkoda, dlatego że to naprawdę by zrobiło robotę. Ja byłem napalony właśnie na te przedłużane bity ze względu na to, że one zrobią, znaczy no zrobią nam robotę, tak? No będzie trzeba na nie uważać przy pracy, niestety, żeby one gdzieś tam nie spadły.
Ale większość, przepraszam, że ci przerwę, są e, uniwersalne, czyli na, do wkrętaków elektrycznych robią robotę. Bo mają tak ma mały bit, że wszędzie ci wchodzą.
Tak. Więc to też jest spoko. Szkoda, że antenka, jak ja to mówię, z magnesikiem, czyli ta nasza przedłużka magnetyczna, też się nie trzyma. Z drugiej strony, jak mam być szczery, to ma pół metra, nie będziemy na tym wyciągać nie wiadomo jakich ciężarów, tylko jakieś pojedyncze śrubki i nakrętki. Można to spokojnie zrobić bez tego uchwytu.
Nie jest to zestaw na ryby.
Niemniej jednak uczucia mam mieszane.
Czy na pewno to nie jest dla każdego z Was? O, tutaj to Jacek się bardziej na to napalił, przepraszam, że tak powiem, pod zestaw drukarki trzy D i lasera.
Tak jest. Do takich dodatkowych, precyzyjnych prac spoko sprawa, bo moim zdaniem przy transporcie zajmuje to dużo mniej miejsca niż wożenie zestawów wkrętaków.
Bo tak, ale zestawy takie mini mamy do obróbki ręcznej pełno. A to jest właśnie zestaw, który pakujemy razem z laserem i jedziemy na miejsce docelowe, tak jak robimy pokazy. Zamykamy to, jest w jednym miejscu, wyciągasz, odkładasz, dziękuję, do widzenia. A nie tak jak tamte się walają, wyciągasz, tak no dobra, no są specjalne uchwyty. Ale to jest zestaw, który po prostu wrzucacie do środka przykładowo lasera drukarki i jedziecie. No więc to nie jest dla każdego z Was, ale zestaw jest fajny.
Tak.
Mnie bardziej te chyba haczyki urzekły.
Tak, powiem wam szczerze, że nie przekreślałbym tego zestawu tak y, totalnie, ale z drugiej strony ma swoje wady, o których fajnie, żebyście wiedzieli, że ma. Każdy z was musi podjąć decyzję, czego tak naprawdę od tego zestawu wymaga i czy jest w stanie się pogodzić z tym, że to działa tak, jak działa.
Działa jak działa, ale pamiętajmy o cenie. To jest dalej Parkside, <clears throat> a cena to jest dwadzieścia pięć złotych.
Więc jak za taki zestaw nie jest to wygórowana cena i uważam, że jednak mimo wszystko warto dać mu szansę.
No, na trzy lata gwarancji.
Tak, to jest kolejna sprawa. Więc co? Myślę, że tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć.
Przypominam, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
A my pozdrawiamy was serdecznie i do zobaczyska wkrótce. Cześć!
Cześć!